Patrzcie na to, jaka ta gra jest sprawiedliwa. Gościu Karo w ruchu trafia sobie, ja przycelowany nie trafiam. Nie. Szybko naprawię gąskę. Nie. Jeszcze zginąłem, bo dostałem te gąski, nie? Masakra, Leopard tam zrotował, ale słabo. Się przyznać, że nie potrafię zapanować nad emocjami? Nie wiem. Może. Zależy od interpretacji. Przed rzutem myszką miałem chwilę w głowie zawahania, czy to zrobić, czy nie, ale stwierdziłem, że to zrobię i chuj. <laughs> I to zrobiłem. Tamtą myszkę kupiłem, no i rozjebałem. Prosta piłka, tak? Kurde, korci zagrać w krzaku, jak mamy takie te deki tu. Tylko to jest ryzyko, nie? Bo 268 może jechać jak debil przed siebie i nie zwracać uwagi na to wszystko. Kurwa, poważnie? Ja pierdolę! Dlaczego Super Conqueror jedzie tędy i Super Conqueror mnie zaświecił? Kurwa! Chciałem pospotować tą linię A. Nikt nie powiedział, że to jest family friendly stream. No. No i tyle. Chciałem pospotować i zostałem jak zawsze. Znaczy nie jak zawsze, ale no. Nie poszło.
Dzisiaj jakiś mecz, nie?
Cio, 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 cio. Bo to jest full skupka.
No, kubka zaraz ci poleci. Nie, coś się da.
Kurwa, zaświecił mi.
Czemu akurat jak ja weszłam, się zacząłeś drzeć? Było wszystko spokojnie, ja przyszłam i już się wydarłeś. Ej.
Co? Co u focha? Nie ma focha? Jak?
Dobra, Fosza. Fosz jest tam. Nie jestem pewny, ale według mnie ten obiekt strzelił. No to jest jakiś żart. Widzowie. O co chodzi z tym zagraniem? Gościu całą bitwę czekał. Nie wiem, chyba od jutra streamy z delayem, nie? Nie wiem, czy to był stream sniper, czy nie, ale to było i tak dziwne zagranie w chuj. Kurde, wiedziałem, ale kurde, myślałem, że ono nie będzie mieć zasięgu. Oh. Ale powiem wam, że ja bym stąd się cofał mimo wszystko. Nie! Nie! Dobrze, że żyję. Ale ten Udes dziwnie zagrał. Fox 155. Nie ma tak jak zaczynać bitwę minus 700 HP. Znienawidzone czołgi, obiekt 268V4, nie? A, mamy obiekt 279. Wow, no to git. A druga strona pada, to my musimy grać górkę. Kurde, i sobie 7 nic nie zrobił. Nie wiem, jak ktoś go przebił, ale okej. No trzeba odbić jakoś górkę. Bo baza. Push hill. Base is lost.
Nie wiem, widzowie, co ja sądzę o takim graniu. Pytanie, kogo sfokusuje Fox 155 i dlaczego to będę ja? No. Tfu na ciebie.
Jezu, bardzo jesteś niemiły.
Jestem niemiły? To jakie są to osoby? Kamil nie gra dzisiaj. Graj, Kamil. No i za co ja mam go zgłosić, jojku? Masno fest.
Kiedyś cię znajdę. Znajdę.
Spocona Wietnamica.
Jestem coraz bliżej.
O, tutaj jedna osoba jest w ignorach. Przypadek?
Jestem coraz bliżej. Załamania nerwowego.